Mocny głos hierarchów w obronie lekcji religii. Dziś w kościołach w całej Polsce został odczytany list biskupów przygotowany na 15. tydzień wychowania. Jego autorzy na samym wstępie skrytykowali bezprawne działania koalicji rządzącej.
Po raz pierwszy od 1989 roku rząd łamie obowiązujące prawo i podejmuje decyzje, które w sposób bezprecedensowy ograniczają znaczenie lekcji religii w procesie wychowania dzieci i młodzieży. Nakaz umieszczenia religii bezpośrednio przed i po obowiązkowych zajęciach, ograniczenie liczby godzin lekcji religii do jednej tygodniowo, krzywdząca możliwość łączenia klas, niewliczanie oceny z religii do średniej ocen to rozwiązania, za którymi nie stoi dobro uczniów ani żadne argumenty pedagogiczne.
Biskupi zwrócili uwagę, że Trybunał Konstytucyjny uznał działania wymierzone w lekcje religii za niezgodne z konstytucją oraz podkreślił ich wychowawczy i terapeutyczny charakter. Przywołali też słowa papieża Leona XIV.
Anche oggi non sono pochi i contesti in cui la fede cristiana è ritenuta una cosa assurda per persone deboli, poco intelligenti, contesti in cui ad essa si preferiscono altre sicurezze, come la tecnologia, il denaro, il successo, il potere.
Również dzisiaj nie brakuje kontekstów, w których wiara chrześcijańska jest uważana za coś absurdalnego, przeznaczonego dla osób słabych i mało inteligentnych. Są to środowiska, w których nie jest łatwo świadczyć i głosić Ewangelię, a człowiek wierzący jest wyśmiewany, prześladowany, pogardzany lub co najwyżej tolerowany i traktowany z litością.
Można by zapytać, czy takim środowiskiem, gdzie lekcje religii traktowane są z lekceważeniem i są co najwyżej tolerowane, nie staje się dziś polska szkoła?
Wierni z uznaniem przyjęli zdecydowaną postawę biskupów.
Bardzo dobrze. Może uzmysłowi właśnie, po co ta religia jest i jakby dobry przekaz niesie.
Rodzicom, którym zależy na katolickim wychowaniu dzieci, nie podoba się, że ich pociechy coraz bardziej traktowane są jak uczniowie drugiej kategorii.
Warto uczyć się o Bogu, o wartościach przekazywanych nam od lat. No, nie tak, że tak powiem, wpajano i tak samo przekazuję swoim dzieciom.
Tylko jedna lekcja religii w tygodniu, łączenie klas, pominięcie oceny z religii do średniej. To przejaw dyskryminacji wobec osób wierzących.
Oni są pozbawiani swojej wspólnoty tak zwaną metodą salami, po plasterku. Zmniejszyło się ilość lekcji religii, ale za tym poszło zwolnienie 11 tysięcy katechetów w Polsce, a ci, co zostali, często są zmarginalizowani do jakichś podrzędnych salek i też nie daje im się wychowawstwa i też pogardza się nimi na różne inne sposoby.
Miejsce religii w szkołach zajmuje wynalazek minister edukacji Barbary Nowackiej pod nazwą Edukacja zdrowotna. W programie tego przedmiotu treści pożyteczne przeplecione są z ideologiczną, lewicową papką.
Opór biskupów wywołał agresywną reakcję środowiska Barbary Nowackiej. Tyradą pod ich adresem popisał się Dariusz Joński, który chyba mentalnie utknął w słusznie już minionej epoce.
Słowa biskupów porażają zacofaniem, jak słucham, bo wszystko, co jest nauką, jest dla nich obce i tego się boją, więc tego nie mogę zrozumieć. Ja bym wolał, żeby biskupi zajęli się tym, co się dzieje na tyłach Kościoła. Jak mam do wyboru biskupów, czy też wybrać naukę, wybieram naukę.
Dobrze, czyli od kiedy będzie obowiązkowy?
Ja nie wiem, dlaczego biskupi widzą tylko seks.
Być może Dariusz Joński kieruje swoje słowa do prostackiego elektoratu, takiego, który jeszcze uczył się z trybuny ludu albo wierzył Jerzemu Urbanowi. Ale może Dariusz Joński sam w to wierzy, może w dzieciństwie na stole oprócz Trybuny Ludu leżało jeszcze sowieckie, bolszewickie pismo Ateista.
Przeciwko ideologicznej edukacji zdrowotnej protestuje nie tylko episkopat. Środowiska konserwatywne i katolickie jasno mówią, co sądzą o nowym przedmiocie Nowackiej.
Tam są elementy dobre i my nie mówimy, że tam tego nie ma, ale w tym przedmiocie, w całej tej rewolucji zawsze chodzi o to, że rozpoczynamy od maleńkiego, od małej rewolucji, która nie wywoła wielkiej burzy, bo dokładamy rzeczy właściwe i dobre i o nich mówimy, a potem te pomniejszamy, a te powiększamy. Tak się dzieje zawsze.
Dlatego zdecydowany opór już na obecnym etapie jest tak ważny. Wypisać swoje dziecko z edukacji zdrowotnej można tylko do 25 września. Po tym terminie zaliczenie tego przedmiotu będzie już obowiązkowe. Maciej Strug, Republika.